Skandal to mało powiedziane. W Gdańsku powstała wystawa żołnierzy trzeciej Rzeszy pod tytułem Nasi chłopcy. Powtórzę, nasi chłopcy. O ludziach w mundurze Wehrmachtu. To nie jest pomyłka, to rzeczywistość. Organizatorzy? Muzeum Gdańska, Muzeum drugiej Wojny Światowej i Centrum Badań Historycznych P A N w Berlinie. I wiecie, co umieszczono na tablicy informacyjnej tej wystawy? Posłuchajcie uważnie, bo to nie żart. To cytat dosłowny z ekspozycji. Gdy wyjeżdżali z rodzinnych miejscowości, towarzyszył im strach, przygnębienie, ale nierzadko też ekscytacja wywołana nowym doświadczeniem i możliwością zobaczenia nieznanych dotąd stron. Ekscytacja? Możliwość zobaczenia świata? O kim wy piszecie? O turystach? To byli żołnierze trzeciej Rzeszy. To była armia agresora, która mordowała, pacyfikowała, deportowała. A wy robicie z nich naszych chłopców? Zbrodniarzy ofiary, agresorów, eksploratorów? To nie są nasi chłopcy. Nasi chłopcy walczyli na Westerplatte, byli rozstrzeliwani w Piaśnicy i Katyniu. Ginęli w Powstaniu Warszawskim. Nie służyli Hitlerowi, nie zakładali niemieckich mundurów. A dziś za nasze pieniądze w polskim muzeum pokazuje się żołnierzy Wehrmachtu jako ofiary i rzekomo naszych? Kto na to pozwolił? Gdzie jest rząd? Już wam mówię gdzie. Kosiniak-Kamysz, minister obrony narodowej, wrzucił jednego tweeta i fajrant. Zero działań, zero reakcji, zero odpowiedzialności. Czy on naprawdę uważa, że tweet załatwia sprawę, gdy w państwowej placówce relatywizuje się trzecią Rzeszę? Minister obrony powinien się tam zjawić osobiście, zamknąć tę wystawę natychmiast i wyrzucić kierownictwo muzeum na zbity pysk. A jeśli tego nie potrafi zrobić, to niech sam poda się do dymisji. Bo to nie jest tylko wystawa. Niedawno Wrocław zmienił nazwę mostu na nazwę przedwojenną. Co to za germanizacja kraju? Niemcy podrzucają nam imigrantów. Traktują nasz kraj jak śmietnik. A teraz to? Z trzecią Rzeszą? Gdzie do cholery jest rząd? To test, czy Polska jeszcze potrafi bronić swojej historii, swojej tożsamości i swoich ofiar. To nie są nasi chłopcy. I nigdy nie będą.
Nasi chłopcy to tytuł skandalicznej wystawy w muzeum w Gdańsku, w mieście rządzonym przez Platformę Obywatelską, przez Donalda Tuska, którego dziadek był przecież w Wehrmachcie. Nie ma zgody na relatywizowanie polskiej historii, nie ma zgody na niemiecką narrację na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. Jeżeli Tusk sobie chce organizować takie wystawy, to niech wyjedzie do Berlina.
Muszę to powiedzieć, przy historii. Słuchajcie, wiecie, że w, we Wrocławiu remontowany jest most grunwaldzki, taki ważny most, jak rozumiem, we Wrocławiu, i wraca tam niemiecki napis i herb Hohenzollernów. Tej dynastii pruskiej, która dokonała rozbioru Polski, między innymi, razem z Rosjanami i Austriakami, ale więcej. Czytam, że w auli Leopoldina Uniwersytetu Wrocławskiego e, po remoncie wyniesiono polskiego orła, a wstawiono portret króla pruskiego Fryderyka drugiego. No już wspominam o tym, że hala lodowa jest halą stulecia, też niemiecka nazwa. O co wam chodzi w tym Wrocławiu? O co wam chodzi w tym Wrocławiu? To nie jest Breslau, to jest Wrocław, kochani moi. To jest polskie miasto, z polskim orłem, a nie z Hohenzollernami, którzy rozbierali Polskę. Wiecie o tym tam, we Wrocławiu?
Gozdyra broni Niemców. Jakubiak nie wytrzymał i wylał brutalną prawdę na żywo. Tych słów nikt w studiu się nie spodziewał.
Jakubiak, czy pan się przyłączy do, do tego spotu? W takim sensie, czy pan uznaje, że on jest dobry, skuteczny, że, że powinno się tak komunikować społeczeństwu problem migracyjny?
No, z całą pewnością jest wymowny. Natomiast ja w tym materiale nie widzę tam innych filmików, które już oglądałem w, w internecie, które są bardzo popularne i które są prawdziwe. To nie są jakieś scenografie wymyślone, to są prawdziwe filmy, więc ja nie widzę tutaj oburzenia. Myślę sobie, że Prawo, że Prawo i Sprawiedliwość stosuje tutaj metodę akcji i reakcji. Przypominam sobie niedawno przedwyborczy spot Platformy Obywatelskiej, który się zaczynał od trupich czaszek.
Dokładnie.
I wtedy jakoś nikomu to nie przeszkadzało. Natomiast w sytuacji takiej, w której Prawo i Sprawiedliwość pokazuje problem, który jest i w taki jaskrawy sposób, żeby zakończyć ten spot wykrzyknikiem, no to przepraszam, krytykujecie jego skuteczność czy co? Czy tego problemu nie ma?
Pytamy, czy jest rasistowski.
Czy nie ma?
Pytamy, czy jest rasistowski.
No, wie pani, rasistowskie, wszystkie, wszystkie, wszystko można nazwać dzisiaj rasistowskie.
Czy
Tak naprawdę pytanie brzmi, czy milczenie mediów wtedy, kiedy setki kobiet w Niemczech były gwałcone, to było rasistowskie czy nie? I tak dalej, i tak dalej. Więc możemy zaklinać rzeczywistość. Prawda jest taka, że pakt imigracyjny będzie negocjowany, a Niemcy znaleźli już własny sposób na to, bo ja nie widzę żadnego dosłownie powodu, żeby zarzucić komendantowi policji niemieckiej Kłamstwo wtedy, kiedy mówił, że do Polski siedem tysięcy ludzi już zostało przerzucone. Ja tak naprawdę powiem państwu, że przed...
Zgodnie, zgodnie z paktem, który podpisaliśmy, chodzi o porozumienie z Dublina, jak pan wie.
Nie wiem.
No, ale funkcjonuje taki, funkcjonuje taki dokument, panie, panie pośle.
Natomiast, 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 a pushbacki są możliwe czy niemożliwe?
Nie, nie, to jest kwestia tego, że
Pan senator zaraz pokaże z, tutaj grafikę, którą przygotował, bo my byliśmy w programie przed chwilą dosłownie, że dwieście osób oni przerzucili, nie tysiące.
to jest kwestia, to jest kwestia mhm. tego, że podpisaliśmy porozumienie. Chodzi tylko o to, że teraz Niemcy zrobili to, Niemcy zrobili to bez porozumienia z polskim rządem.
To podpisał.
Podrzucili nam ludzi, jak nie chcę już używać okropnych porównań, bo zrobili to w okropny sposób oni.
Jak to Niemcy?
Natomiast, o, no widzi pan?
No jak to Niemcy, no co?
No kocha pan takie stereotypy, co?
Jakie stereotypy?
No stereotyp, no jak to Niemcy?
Ja mam takie doświadczenia z Niemcami.
Mhm. Ale wszyscy Niemcy tacy są, że podrzucają ludziom.
Ale co ja mam pani teraz tłumaczyć? Jak samochody mieli, jak samochody sobie wypisywali, a nam przypisywali kradzież, to było wszystko w porządku?
No, no jak pan tak mówi, no to...
To Niemcy wymyślali. Jeżeli Niemcy mają wadę, a ja o nich mówię, to nie mogę mówić.
Ale wszyscy Niemcy mają...
Jak, jak się mówi o imigrantach, nie można mówić.
Na czym polega generalizowanie?
To o czym ja mam mówić?
Można mówić, tylko pytam, czy, pytam, czy generalizowanie jest dobre.
O. No ale jak? Od tego jesteśmy, żeby generalizować. Co ja będę teraz po nazwisku każdego Mohameda teraz pokazywał tutaj?
Słucham?
On ma swój życiorys, to jest jego problem, ale to państwo jest Polską, w którym ja żyję.
Ja nie, ja nie wierzę, naprawdę. No.
Jestem politykiem polskim i będę interesów polskich pilnował.
Zaraz pan powie, że wszyscy ciemnoskórzy to są terroryści. Ale pilnując interesów polskich, proszę, żeby pan nie generalizował, nie generalizował, wrzucając ludzi do jednego worka.
I jeszcze jedno, pani redaktor. Jeżeli Donald Tusk, mrużąc oczy,
No, no proszę o to, tak.
zawsze pani może prosić, a ja będę robił tak, jak uważam.
I, no i będzie pan mówił,
Ja wiem, że tylko tyle jest problem. Ten problem w postaci tego worka to jest Polska. Polska dzisiaj nie ma tego problemu. Ten problem dopiero się zacznie.